Masz sklep internetowy i robisz reklamy na Facebooku lub Instagramie, ale nie jesteś zadowolony z wyników? Co zrobić, żeby zoptymalizować kampanię i lepiej wykorzystać budżety reklamowe? O tym opowiem właśnie w tym odcinku. Cześć! Witajcie serdecznie w kolejnym odcinku na kanale Wyższy Poziom Biznesu, na którym regularnie rozmawiamy o skutecznych rozwiązaniach w rozwoju biznesu, marketingu i sprzedaży właśnie w Twojej firmie. Z tego materiału dowiesz się, jak skutecznie rozkręcić swój sklep online dzięki naszej strategii reklamowej, która pozwoliła wygenerować ponad sześćset milionów złotych sprzedaży dla naszych klientów tylko i wyłącznie z branży e-commerce w latach dwa tysiące osiemnasty do dwa tysiące dwudziestego drugiego. Jeśli też aspirujesz do wysokich wyników, to trzymaj się mocno i ruszajmy. Faza numer jeden, faza rozruchu. Wyobraź sobie, że jesteś jeszcze przed startem kampanii reklamowej. To jest etap, kiedy należy znaleźć pierwsze grupy docelowe i stworzyć pierwsze reklamy. A ponieważ robimy zupełnie nową kampanię do zupełnie nowych osób, to tak naprawdę nie wiemy tutaj jeszcze, czy te osoby dobrze zareagują, czy nie zareagują, czy kupią, czy nie kupią. Dlatego naszym celem powinno być maksymalnie zwiększenie tych szans. W jaki sposób możemy to zrobić? Trzeba znaleźć tak zwany product market fit, czyli rozpracować, kto jest idealnym klientem Twojego produktu i jakie są jego aktualne pragnienia lub też potrzeby. Chodzi o to, żeby być we właściwym miejscu na rynku, z właściwym produktem i pokazać reklamy tym osobom z grupy docelowej, które faktycznie go potrzebują. Taki efekt da Ci ogromną przewagę pod względem późniejszych wyników sprzedażowych. Jak uzyskać ten efekt? Poszukujemy w pierwszej kolejności osób, które reagują entuzjastycznie na to, co oferuje Twoja firma. Osoby, gdy widzą reklamę i zatrzymują na niej wzrok, mogą pomyśleć na przykład, o wow, ale fajny produkt i właśnie takie reakcje są dla nas bardzo korzystne. I to jest dla nas taką pierwszą oznaką, że grupa, której wyświetlamy reklamy, ma dla nas bardzo dobry potencjał. Dodatkowo są jeszcze trzy inne możliwości. Osoba może pomyśleć, widząc Twoją reklamę, o fajne, ale nie do końca jest to dla mnie, albo też może powiedzieć, o Jezku, co za dziadostwo i dlaczego ja w ogóle widzę tę reklamę. Albo może być też tak, że osoba przeskroluje reklamę i nawet nie zwróci na nią uwagi, bo po prostu ją to nie interesuje, pójdzie dalej. No i co wtedy? No po prostu marnujemy pieniądze. Dlatego kluczowe jest, żeby po pierwsze zrozumieć, kto jest idealnym klientem dla Twoich produktów, a po drugie precyzyjnie kierować reklamy właśnie do tych grup. Nasze doświadczenia pokazują, że stworzenie precyzyjnej, wąskiej grupy określonej właśnie na podstawie tych świadomie zbadanych potrzeb i problemów tych osób, czy chociażby ich zachowania, ich zainteresowania oraz na przykład dobre dobranie danych demograficznych, zazwyczaj wygeneruje Ci bardziej opłacalne wyniki niż na przykład ustawienie reklamy bardzo szeroko i czekanie, aż algorytmy, mówiąc kolokwialnie, same znajdą najlepszych odbiorców. W tej fazie, jeżeli widzimy, po wynikach na koncie reklamowym, że osoby entuzjastycznie reagują na przygotowane reklamy, wtedy sprawdzamy, czy to zainteresowanie początkowe przekłada się dobrze na na przykład kolejne konwersje typu dodania do koszyka czy też pierwsze zakupy. Jeśli nie widzimy takich konwersji, to znaczy, że reklamy mimo tego, że wywołują entuzjazm, nie przekładają się na zachęcenie do zakupu. To jest dla nas bardzo ważna informacja i wtedy należy takie reklamy wyłączyć, żeby po prostu nie marnować pieniędzy. A jeśli widzimy, że na przykład pojawiają się pierwsze zakupy albo są dodania do koszyka, koszt zakupów jest opłacalny, mamy zwrot z inwestycji, wchodzimy w fazę drugą, jaką, jaką nazywamy fazą skalowania. Faza skalowania. Tutaj powinieneś wyraźnie widzieć, że reklamy przyciągają uwagę odbiorców na tyle, że pojawiają się pierwsze opłacalne dla ciebie zakupy. To dla ciebie jest jasny znak, żeby zwiększyć budżety na te reklamy i na te grupy i dążyć do tego, aby uzyskać jak najwięcej zakupów każdego jednego dnia. Warto aktywnie monitorować w takiej sytuacji całe konto reklamowe i widzieć, kiedy dochodzimy do tak zwanego szklanego sufitu, w którym już nie jesteśmy w stanie pomimo zwiększenia budżetów uzyskać większej ilości zakupów każdego dnia. Pamiętaj, każda grupa w pewnym momencie się wypala, wyniki z dnia na dzień wtedy mogą się zmienić na niekorzystne dla ciebie. Dlatego monitoring to podstawa. Kiedy widzisz, że wydajesz coraz więcej pieniędzy, ale niekoniecznie daje to lepsze zwroty z inwestycji, to pytanie, po co wydawać te pieniądze? Czy nie lepiej zrobić krok wstecz, troszkę zmniejszyć budżet, zoptymalizować kampanię do tego, aby uzyskać takie najlepsze dzienne zwroty? Oczywiście w tej fazie warto też regularnie prowadzić inne kampanie reklamowe, które są w fazie na przykład rozruchu, po to, aby szukać jeszcze więcej grup, które można później skalować. Kiedy już osiągniemy ten szklany sufit, czyli będziemy wydawać maksymalną opłacalną kwotę na daną grupę docelową każdego dnia, wtedy przechodzimy do fazy trzeciej kampanii dla Twojego sklepu internetowego, czyli tak zwanej fazy utrzymania. Faza utrzymania. W tej fazie monitorujemy przede wszystkim częstotliwość reklamy. Jest to taki parametr na koncie reklamowym. Musisz mieć pewność, że reklamy nie wyświetlają się zbyt dużo lub zbyt mało danej osobie. Zobacz, że z reklamą jest trochę tak jak z piosenką, którą na przykład słyszysz w radio. Jak jest piosenka nowa i trafia w twój gust, to jesteś podekscytowany. Nucisz ją sobie pod nosem i wpadasz często w dobry humor, kiedy grają ją na przykład na antenie. Ale później, kiedy słyszysz ją zbyt często, to najpierw zaczyna ci się nudzić, a już w krótkim czasie zaczyna cię wręcz wkurzać. Mam rację? No właśnie. Dlatego ważny jest złoty środek. Warto codziennie weryfikować częstotliwość wyświetlania Twoich reklam i dodatkowo sprawdzać, czy te reklamy rzeczywiście działają. Czy uzyskujesz pożądane działania, jak na przykład dodania do koszyka czy zakupy. Dzięki temu możesz mieć pewność, że masz optymalną ilość wydatków i że z takiej grupy każdego dnia wyciągniesz maksa, czyli tyle, ile możesz.
No i byłoby idealnie, gdyby taki efekt trwał w nieskończoność, ale niestety tak to nie wygląda. I w pewnym momencie siłą rzeczy dana grupa docelowa przesyca się danym przekazem reklamowym i po prostu wyniki spadają. To jest jasny znak, że trzeba powoli wchodzić w fazę czwartą, jaką jest faza wygaszania. Faza wygaszania. Każda grupa docelowa ma swoją wielkość, na przykład sto tysięcy, dwieście tysięcy, pół miliona czy milion i prędzej czy później zapełnisz ją swoimi reklamami. Każdy w tej grupie będzie wiedział o twojej reklamie, a ponieważ ludzie będą ją widzieć na przykład trzy, pięć czy dziesięć razy albo i więcej, to w pewnym momencie naturalne jest to, że przestanie ona działać na te osoby, bo zwyczajnie osobom się ona przeje. Koszt zakupu będzie wtedy rósł, liczba zakupów każdego dnia może spadać, a współczynnik zwrotu, czyli R O A S, też zacznie się pogarszać. W takiej sytuacji nie opłaca się dalej wydawać bardzo dużych budżetów na tą grupę i bić głową w ścianę. Lepiej stopniowo zmniejszać budżet i zobaczyć, czy na jakimś poziomie uda się jeszcze utrzymać opłacalny R O A S. Jeśli tak, wtedy grupa może sobie jeszcze trochę pożyć, podziałać, te reklamy mogą się wyświetlać, ale dalej trzeba ją na bieżąco doglądać, żeby w odpowiednim momencie po prostu wyłączyć tą grupę i nie przepalać na nią budżetów, no bo po co wydawać pieniądze na coś, co nie działa. No i co potem? Dalej warto takiej grupie dać trzy, cztery, pięć tygodni odpoczynku, nie wyświetlać im reklam i ponownie wejść w fazę rozruchu, czyli stworzyć dla niej nowe reklamy i poszukać tych reklam, które wpadną w gust. Warto też pamiętać, że wybrane grupy docelowe mimo wszystko się zmieniają. Podam Ci przykład. Kobiety, które dzisiaj na przykład zainteresujesz swoją ofertą, na przykład biżuterii ślubnej, mogą za kilka miesięcy już wypaść z tej grupy, bo na przykład będą już po ślubie i taką biżuterię będą na przykład same chciały sprzedać, bo już jej nie będą potrzebować. Tymczasem dotarliśmy do końca tego odcinka. Mam nadzieję, że teraz widzisz cały ten proces reklamowy troszkę inaczej i masz większą świadomość, że działania te są tak naprawdę złożone i warto reagować na bieżąco. Te działania wymagają ciągłej pracy, analizy i usprawnień, bo żeby utrzymać taką kampanię w dobrych wynikach i ją skalować, to trzeba tworzyć wiele różnych zestawów reklamowych, które stopniowo będą przechodzić z fazy pierwszej do fazy czwartej. Kiedy już wygaszasz daną grupę, to warto mieć w zanadrzu kilka kolejnych grup, na przykład w fazie rozruchu czy w fazie skalowania, aby wyniki się nie załamały, tylko żeby się utrzymywały lub stale rozwijały. I w ten sposób koło powinno się zamykać, że część grup rozkręcamy, część grup skalujemy, część grup utrzymujemy, część wygaszamy. Skomplikowane? Jeżeli czujesz, że potrzebujesz wsparcia w tym zakresie, oczywiście zapraszam Cię na stronę Social Elite do napisania do nas o propozycję współpracy. Nasi specjaliści od reklamy pomogą Ci z przyjemnością, a ja dzisiaj serdecznie dziękuję Ci za obejrzenie tego materiału i słyszymy się w kolejnym. Cześć!